Konsultacje rynkowe są niezbędnym elementem przygotowań prowadzonych dla przedsięwzięcia planowanego do realizacji w formule PPP. Służą sprawdzeniu w praktyce modeli omawianych w analizach oraz zainteresowaniu potencjalnych partnerów prywatnych udziałem w realizacji projektu. Przedmiotem przedsięwzięcia PPP w Sopocie jest zaprojektowanie, sfinansowanie oraz budowa określonych obiektów na terenie dworca PKP w Sopocie. Umowa o PPP została zawarta na okres 12 lat, a przedsięwzięcie jest dofinansowane ze środków unijnych. Przedmiotem koncesji w powiecie bytowskim jest świadczenie usług w zakresie publicznego transportu zbiorowego oraz obsługa sieci komunikacyjnej składającej się z 20 linii autobusowych. Projekt budowy i eksploatacji oczyszczalni ścieków w Mławie funkcjonuje już od kilku lat. Po 25 latach eksploatacji istniejącej oczyszczalni ścieków miejskich Mława musiała stawić czoła nowemu wyzwaniu – konieczności budowy nowej instalacji.
Badanie rynku wśród potencjalnych partnerów prywatnych przeprowadzono na wczesnym etapie przygotowań. Obawy o to, że nasze zamierzenie może nie być atrakcyjne dla oferentów, zmusiły nas właśnie do takiego działania. Z badań wyszło jednak, że zainteresowanych może być około 10 partnerów z lokalnego rynku i kilku działających na rynku ogólnopolskim.
Najlepiej jest, aby konsultacje rynkowe zostały przeprowadzone na jak najwcześniejszym etapie, aby możliwe było uwzględnienie sugestii i uwag uczestników konsultacji w przygotowywanych analizach i dokumentacji postępowania.
Badanie rynku prowadzone było w formie wywiadu branżowego i analiz postępowań o zamówienia publiczne. Partnerzy mieli też możliwość pisemnego zadawania pytań w celu rozwiania swoich wątpliwości. Odpowiedzi na nie upublicznialiśmy i w ten sposób inni potencjalni partnerzy poszerzali swoją wiedzę o projekcie.
Wstępne konsultacje rynkowe mogą zostać przeprowadzone w sposób jak najlepiej dopasowany do specyfiki przedsięwzięcia.
Do testu wytypowaliśmy firmy działające w zakresie autobusowych przewozów pasażerskich na lokalnym i regionalnym rynku. Wytypowaliśmy je na podstawie wydanych przez starostwo zezwoleń na prowadzenie działalności w tym zakresie. Zbadaliśmy skalę działalności firm i oceniliśmy na podstawie posiadanych danych ich potencjał. Ponadto skorzystaliśmy z wiedzy eksperckiej naszych doradców, którzy wskazali nam potencjalnych partnerów spoza lokalnego rynku.
W teście rynku biorą udział firmy prywatne, które mogą być zainteresowane zaangażowaniem się w realizację przedsięwzięcia PPP, a także instytucje finansowe czy organizacje zrzeszające przedsiębiorców.
Badanie rynku zleciliśmy wyspecjalizowanej firmie zewnętrznej, która przez cały etap przygotowywania projektu Służyła doradztwem zarówno jeśli chodzi o stronę techniczną, jak też niezwykle ważne zagadnienia prawne.
Badanie rynku prowadzi podmiot publiczny, najczęściej poprzez doradców zewnętrznych. Ze względu na biznesowy charakter wielu omawianych kwestii, dobrze jest, jeśli strony mogą wzajemnie podyskutować i przekonać się do określonych rozwiązań.
W naszym przypadku bardzo istotną sprawą było to, że na samym starcie uniknęliśmy problemów związanych z lokalizacją oczyszczalni. Mogliśmy właściwie od samego początku skoncentrować się na tych sprawach najważniejszych, które dotyczyły warunków technicznych, które dotyczyły terminów, na przykład terminów wybudowania, czy jakichś okresów gwarancyjnych. Takich spraw, które przy tego typu projektach są najważniejsze.
Podczas konsultacji rynkowych dyskutuje się rozwiązania, które w dużej mierze zależą od specyfiki przedsięwzięcia. Najczęściej są to terminy realizacji, warunki techniczne, koszty, sposób wynagrodzenia partnera prywatnego.
Wyniki badania rynku oczywiście były wykorzystywane przy późniejszych pracach. Od samego początku tych prac wydawało nam się, że bardzo ważną sprawą, bardzo istotną sprawą jest to, żeby nasze wymagania techniczne i nasze oczekiwania w jakiś sposób współgrały z późniejszym wykonawcą, czyli z podmiotem prywatnym.
Przeprowadzone konsultacje rynkowe są później wykorzystywane w dokumentacji oraz w sposobie przygotowania projektu. Ważne, żeby skupić się na potrzebach i wymaganiach podmiotu publicznego, a nie konkretnie opisywać sposób przeprowadzenia przedsięwzięcia.
W celu realizacji projektu Partnerstwa Publiczno-Prywatnego miasto Sopot i PKP SA zaangażowało w pracę profesjonalnych doradców prawnych oraz ekonomiczno-finansowych. By zdiagnozować potrzeby mieszkańców oraz gości odwiedzających Sopot, przed przystąpieniem do inwestycji doradca ekonomiczny we wrześniu 2009 roku przeprowadził badania ankietowe wśród 571 mieszkańców całej aglomeracji oraz ponad 500 turystów, pytając o potrzeby i oczekiwania wobec planowanej inwestycji. Wyniki ankiety stanowiły bazę, na podstawie której kierowano zapytanie ofertowe w przetargu na wybór partnera prywatnego.
Istotne jest, aby wyniki przeprowadzonego testu rynku zostały podsumowane w formie raportu. Raport ten stanowi potwierdzenie przeprowadzenia konsultacji rynkowych, uzasadnienie do podjęcia dalszych decyzji oraz działań również dla instytucji kontrolnych.
Sopocki projekt był jednym z pierwszych realizowanych na podstawie tzw. nowej ustawy z dnia 19 grudnia 2008 roku o partnerstwie publiczno-prywatnym, która zastąpiła martwą w praktyce ustawę z 2005 roku, na podstawie której nie zostało przeprowadzone dosłownie żadne przedsięwzięcie z udziałem partnera Publicznego i prywatnego. Miasto Sopot było zatem jednym z pierwszych samorządów, które przeprowadziło procedurę wyboru partnera prywatnego, która zakończyła się sukcesem, podpisaniem umowy o PPP.
Sposób przeprowadzenia konsultacji rynkowych w ramach przygotowania projektu PPP nie jest uregulowany prawnie. To praktyka wykształciła określone narzędzia, z których korzystają podmioty publiczne przy testowaniu rynku, takie jak spotkania z potencjalnymi partnerami prywatnymi, ankiety z pytaniami lub konferencje.
W ramach czynności doradczych analizie poddano sytuację prawną projektu PPP oraz zarekomendowano warianty formalno-prawne realizacji projektu PPP, tryb realizacji inwestycji, a także model ekonomiczno-finansowy oparty m.in. na przeprowadzonych badaniach rynkowych. Należy podkreślić, iż doświadczenie i wiedza doradców były niezbędne do prawidłowego przygotowania i realizacji projektu.
Przeprowadzenie konsultacji rynkowych dla projektu planowanego do realizacji w formule PPP niesie ze sobą wiele korzyści. Pozwala na urealnienie założeń przyjętych w analizach finansowych i prawnych. Wyniki konsultacji zebrane w formie raportów obok analiz w ramach oceny efektywności stanowią podstawę do podejmowania decyzji w zakresie sposobu i warunków realizacji projektu z udziałem partnera prywatnego. Film zrealizowano na zlecenie Związku Powiatów Polskich w ramach projektu Rozwój Partnerstwa Publiczno-Prywatnego w Polsce, współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój na lata 2014-2020.